Cześć YouTube! Witam w kolejnym odcinku Horn TV, Twojego programu informacyjnego na temat produktów pochodzących z dystrybucji firmy Horn Distribution. W tym odcinku kontynuujemy temat najbardziej zaawansowanego soundbara Denon Home 550. W poprzednim materiale, do którego skrót widać u góry ekranu, omówiłem podstawowe zagadnienia związane z konfiguracją kina domowego w oparciu o soundbar Home 550 wraz z głośnikami efektowymi Home 250. Wszystko zostało oczywiście wzmocnione równie bezprzewodowym subwooferem DSW1H i wraz z systemem dekodowania Dolby Atmos taki zestaw daje nam prawdziwie kinową imersję. W tym materiale pokażę, jakie dodatkowe funkcje i możliwości daje konfiguracja zestawu 5.1 opartego na soundbarze Denon Home 550. Zapraszam. Tak jak już wspominałem we wcześniejszych materiałach, soundbar Denon Home 550 stanowi bardzo atrakcyjną alternatywę do zbudowania multimedialnego centrum rozrywki. Od momentu wprowadzenia aktualizacji o nazwie kodowej U26 również kina domowego i to w standardzie Dolby Atmos. W poprzednim materiale pokazywałem, jak wygląda proces podłączenia i konfiguracji. Teraz pokażę dodatkowe opcje i funkcje, które mogą być niewidoczne na tak zwany pierwszy rzut oka.
Zaczniemy od uruchomienia aplikacji HEOS. Na głównym ekranie widzimy podstawowe funkcje do zarządzania soundbarem, takie jak tryb dźwięku, wybór źródła, zmianę trybu dźwięku na nocny, czy też wzmocnienie dialogów. Jest tu też sekcja 6 presetów, ale dziś wejdziemy w temat ustawień nieco głębiej. Dlatego wracamy na główny ekran aplikacji, wybierając nutkę na dole ekranu. Symbol zębatki z lewej strony na górze daje nam dostęp do ustawień, gdzie z listy wybieramy pozycję Moje urządzenia. Tu oczywiście wybieramy soundbar Home 550. Z tej pozycji mamy dostęp do asystenta konfiguracji z telewizorem. Możemy dostosować umiejscowienie i tak dalej, i tak dalej. Jednak to, na czym chciałem się teraz skupić, to sekcja głośniki. W tym miejscu mamy możliwość dokładnego dopasowania dźwięku z podziałem zwrotnicy głośników surroundowych czy też subwoofera razem ze zmianą fazy. Jednak najciekawszą według mnie jest trzecia opcja, a mianowicie poziomy. Tu możemy suwakami dopasować poziom głośności indywidualnie dla soundbara, głośników efektowych czy subwoofera. Niewątpliwym ułatwieniem jest tu też możliwość wygenerowania tonu testowego. Jednak regulacja poziomu głośności to nie wszystko. Kolejnym elementem, który możemy zmienić i dopasować do naszej instalacji, jest korekcja odległości. Nie zawsze wszystko da się poustawiać symetrycznie i w równych odstępach. Inna sprawa, że każdy pokój jest inny. I tu mamy możliwość korekcji odległości pomiędzy urządzeniami, tak aby do naszego ucha kierowany był dźwięk z idealną synchronizacją, co zapewnia najlepsze efekty.
Mam nadzieję, że ten zestaw podpowiedzi pozwoli na jeszcze lepsze dopasowanie Waszego zestawu kina domowego opartego na soundbarze Denon Home 550. W tym odcinku to już wszystko i na koniec jak zwykle, jeśli masz pytania czy wątpliwości, drogi widzu, zapraszam do aktywności w komentarzach pod tym filmem. Nie zapomnijcie również o pozostawieniu suba i tak zwanej łapki w górę. Tymczasem dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały Horn TV. Cześć!